Prasa, nie pchamy!
Jak chcą, to idą.
No to idziemy, idziemy, ale my idziemy w grupie. My idziemy grupą.
Wykrok do tyłu, proszę nie pchać.
Jak mamy przejść?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, proszę się zachowywać. Proszę, panie pośle, teraz pan popycha.
Znaczy prawdopodobnie
Ale proszę państwa, panowie, ale nie róbmy tak. Pan prezes jest panem komendantem, ale wy nie pchajcie teraz na nas.
My idziemy sobą decyzję Sądu Najwyższego.
Wie pani z T V N-u?
Anulujące decyzję Hołowni.
Bez, ja pilnuję.
Puśćcie mnie do Sejmu.
Ale na bezprawny, na bezprawny rozkaz.
Wiceprezes mówił wcześniej wprost, że mandaty wygasły.
Ale proszę pana, marszałek może sobie wszystko powiedzieć, co chce. No są wyroki Sądu Najwyższego i one decydują.
A przepisy prawa mówiące o tym, że poseł nie może być osoba prawomocnie skazana wyrokiem sądu, panie prezesie.
Ale pan nie rozumie instytucji ułaskawienia. Ona znosi wszystko łącznie, łącznie z wpisem do rejestru skazanych.
Nie, nie działa wstecz.
No.
Wszystkim Państwu.
Wyroki Sądu Najwyższego unieważniające decyzję Hołowni.
Panowie, czy tak powinno to wyglądać?
Proszę się uspokoić, panowie posłowie. Doprowadzacie do sytuacji kryzysowej. Po co?
Po co? Po co to nas
Proszę nie szarpać. Panowie, nie szarpać. Jestem ja nikogo nie szarpię.
Proszę nie szarpać posła na Sejm! Szacunku trochę! Proszę nie szarpać!
Nikogo nie szarpiemy.
Łamie prawo, nie jest żadnym marszałkiem, kryminalistą.
A wy realizujecie kryminalistów.
Skądinąd to jest?
Zostaną wydane, proszę pana, zostaną wydane odpowiednie uprawnienia.
Przez
Rozładuje się ta
Przyniesie panie tutaj.
Pan, pan, wyborcy dają uprawnienia do wejścia do Sejmu.
Pan musi iść sam osobiście.
Wyborcy, a nie pan. Pan to rozumie?
Ja to-
Ale nie, nie przejmujcie się.
pana.
Załatwiliśmy komunistów, załatwimy i was.
Nie. Właśnie. Poseł, a nawet marszałek nie może łamać prawa. To pan powinien zrozumieć.
Byli posłowie, chodzą po Sejmie od tylu lat. Chodzą y, kiedy chcą, wjeżdżają samochodami. Przyzna pan?
Oczywiście, mają karty byłych posłów lub
No to proszę, nie muszą mieć niczego.
wyroki Sądu Najwyższego ale, ale, ale on...
pobierają jednorazowe karty. Proszę pana.
Proszę mnie nie szarpać. Jestem... Ja nikogo nie szarpię.
Posła na Sejm! Proszę nie szarpać posła na Sejm! Szacunku trochę!
Proszę mnie nie szarpać.
Kamiński, dlaczego pan postępuje w ten sposób? Dlaczego państwo nie stosują się do poleceń Straży Marszałkowskiej?
A oni stosowali się wtedy, kiedy okupowali mównicę?
Dlaczego państwo...
Uśmiechnięta Polska! Wstyd! Co wy robicie?
Idziemy.
Idziemy.
Idziemy, idziemy.
Ej, ej, ej! Ej, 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 ej! Temu łobuzowi! Kobiety, kobiety mają!
Doprowadzacie do sytuacji kryzysowej. Po co?
Wy się uspokójcie.
Po co?
Po co to